Dzień dobry, minęła godzina dwunasta. Przemysław Tychmanowicz, witam w kolejnym programie Prosto z parkietu. Moim Państwa rozmówcą jest Pan Michał Stajniak, analityk firmy X-Trade Broker. Dzień dobry, Panie Michale.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Cyklicznie się łączymy, poruszamy różne tematy rynkowe. Ostatnio dużo poświęciliśmy czasu złotu, metalom szlachetnym, nieco mniej ropie. Dzisiaj odwrócimy tą kolejność i będziemy mówili przede wszystkim o ropie naftowej, bo wrzesień przynosi bardzo ciekawe wydarzenie na tym rynku. W końcu doszło do trochę większej korekty. Właśnie pytanie, czy to była korekta, czy taki pierwszy sygnał ostrzegawczy dla popytu?
Zanim, zanim przejdę jakby do, do omówienia tego, to faktycznie ostatnio mówiliśmy dużo o złocie i o srebrze, natomiast teraz na tamtych rynkach się właśnie dzieje niewiele, natomiast na rynku ropy naftowej, czy również na innych rynkach energetycznych jak gaz ziemny dzieje się dosyć sporo. No jakby tutaj no, trzeba zwrócić uwagę na to, że dla mnie było to jakby takie potwierdzenie tego, że rynek troszkę nadmiernie z optymizmem patrzył na to, co będzie się działo w końcówce tego roku, więc jakby mieliśmy zapoczątkowaną taką większą korektę, chociaż też jakby zasięg tej korekty nie powinien być zbyt duży. Natomiast oczywiście później mieliśmy dosyć spore odbicie, niemal dwie trzecie ruchu tego spadkowego zostało odrobione, więc wiele osób mówiło, że nowe szczyty jakby od marca jest to tylko i wyłącznie kwestia czasu, natomiast moim zdaniem wciąż jednak nie ma takich sygnałów tutaj, jeżeli chodzi o fundamenty, które mówiłyby o tym, że faktycznie możemy oczekiwać dalszego rajdu cenowego, choć oczywiście końcówka roku może być zdecydowanie inna. Moim zdaniem jeszcze nie zauważyliśmy końca spadków, natomiast jest bardzo duża szansa, że szczyty na rynku ropy naftowej są już w tym roku za nami.
Mhm. A co było przyczynkiem tej korekty, którą widzieliśmy na początku września? Czy, bo tutaj mamy jakby kilka czynników, chociażby ostatni sezon huraganowy w Stanach Zjednoczonych. Pytanie, czy on mógł właśnie doprowadzić do tego, że rynek powiedział sprawdzam?
Właśnie huragany zupełnie odwrotnie tak naprawdę wpłynęły na to, co się działo na, na, na rynku, bo tak naprawdę doprowadziły nam do takiego odbicia, głównie te wzrosty były większe na, na ropie W T I. No oczywiście huragany mogą działać w różny sposób na rynek ropy. Z jednej strony mamy ograniczenie produkcji w Zatoce Meksykańskiej i tutaj okazuje się, że to ograniczenie produkcji było zdecydowanie większe niż na przykład ograniczenie produkcji ze strony rafinerii.
ograniczenie produkcji w Zatoce Meksykańskiej, no to od półtora do nawet dwóch milionów baryłek gdzieś tam widziałem takie, takie informacje, więc raczej to raczej około półtora miliona baryłek ograniczenia produkcji. W przypadku natomiast rafinerii, no to ten przerób ropy naftowej wcale tak mocno nie stracił, więc generalnie mieliśmy taki bilans, że ceny ropy naftowej odbijały w związku z właśnie tymi obostrzeniami, z tymi rzeczami związanymi z huraganem. Natomiast jeżeli chodzi o spadki, które obserwowaliśmy w tym miesiącu, to jakby to głównie mieliśmy nowe, nowe prognozy ze strony kilku instytucji finansowych dotyczących światowego popytu. No i tutaj niestety prognozy niezbyt dobrze wyglądały w porównaniu do, do wcześniejszych takich estymacji. Między innymi OPEC czy, czy Bloomberg wskazują na to, że popyt w porównaniu do zeszłego roku będzie około dziesięć milionów baryłek mniejszy. Agencja, Światowa Agencja Energii widzi troszkę mniejszy ten spadek na poziomie ośmiu milionów baryłek. Natomiast no wciąż jest to no spory spadek w porównaniu do zeszłego roku, biorąc pod uwagę to, że druga część tego roku miała, miała przynieść duże odbicie. No i kolejna rzecz, kolejna rzecz popytowa, głównie idąca z Chin, to dane importowe. Okazuje się, że Chiny nie importują już tak dużo, jak było to po tej pandemii w Chinach. Mieliśmy oczywiście tą pandemię głównie w styczniu oraz w lutym, później mieliśmy znaczny wzrost importu ze strony Chin, ale okazuje się, że tak naprawdę ta ropa, którą Chiny importowały, wcale nie szła na przetwórstwo czy, czy ogólnie szła gdzieś tam do gospodarki, tylko ta ropa jest na tankowcach, jest w różnych zbiornikach. Mniej więcej takie estymacje, bazując na danych eksportowych i importowych i na danych o tankowcach, wskazują na to, że nadmiar zapasów w Chinach zbudowany właśnie tym nadmiernym importem może mniej więcej oscylować na, na poziomie czterdziestu pięciu dni popytu, więc jest to naprawdę bardzo dużo. No i jest to moim zdaniem czynnik, który wpłynie na to, że jednak rynek ropy naftowej będzie pod presją w najbliższych tygodniach czy miesiącach, bo jednak ten import z Chin w najbliższych, w październiku i w listopadzie powinien być niższy właśnie ze względu na to, że Chiny mają ogromną nadpodaż, a biorąc pod uwagę to, że ceny w tym momencie są dosyć wysokie, to jednak Chiny prawdopodobnie nie będą chciały tej ropy importować tak dużo jak wcześniej.
Mówi pan, że rynek będzie pod presją. Pytanie tylko, jak duża będzie to presja? Czy to będzie presja właśnie typu tego, co widzieliśmy we wrześniu, kiedy ropa W T I zjechała do trzydziestu sześciu, w okolicy trzydziestu sześciu dolarów? Czy myśli pan, że jest szansa na jakieś jeszcze większe cofnięcie?
Jeżeli popatrzymy sobie na historię, to bardzo często obserwowaliśmy takie cofnięcia po takich długich rajdach na rynku ropy, które trwały około dwadzieścia dolarów, to obserwowaliśmy korektę na poziomie mniej więcej ośmiu do jedenastu dolarów, czy patrząc procentowo to było od trzynastu do dwudziestu procent. W tym momencie na ropie W T I czy na Brent mieliśmy korektę na poziomie piętnastu procent, więc teoretycznie, biorąc pod uwagę historię, moglibyśmy liczyć jeszcze na nieco dalsze spadki. W przypadku ropy Brent byłyby to okolice trzydziestu pięciu dolarów za baryłkę. Mówię o takich dla mnie w tym momencie poziomach maksymalnych. Natomiast jeżeli chodzi o ropę W T I, to tutaj powinno być około jeden do dwóch dolarów mniej niż dla ropy Brent, czyli mniej więcej te trzydzieści trzy, trzydzieści cztery baryłki, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery dolary za, za baryłkę. Nie jest to może jakoś bardzo dużo, natomiast no myślę, że do końca tego roku raczej będziemy obserwować taką korek-, taką konsolidację, a nie niekoniecznie jakieś większe ruchy, czy to spadkowe, czy wzrostowe. Raczej będziemy obserwować takie zrywy, które, które mają miejsce teraz, czyli czy to większe spadki, czy umiarkowane wzrosty, bo owszem, mieliśmy taki dosyć mocny wzrost, natomiast no już w tym tygodniu nie ma, nie jest on kontynuowany, więc moim zdaniem jakby jest to początek takiej konsolidacji. Te spadki też nie będą już takie silne, moim zdaniem bardziej takie umiarkowane ruchy.
W kontekście rynku ropy powiedzmy jeszcze kilka słów o krajach zrzeszonych w OPEC. Czy one mają jeszcze realny wpływ na to, co się dzieje na rynku? Niby jest postanowienie o ograniczeniu produkcji, natomiast wiele krajów tego postanowienia po prostu nie przestrzega, co też nie podoba się chociażby Arabii Saudyjskiej.
Jeżeli chodzi o, o OPEC, no to faktycznie w zeszłym tygodniu mieliśmy dosyć, dosyć ważną informację ze strony ministra do spraw energii z Arabii Saudyjskiej. No i on ostrzegł tych spekulantów, którzy grają przeciwko cięciom na rynku ropy naftowej, czyli, czyli ostrzega, że OPEC tak naprawdę może zrobić, może zrobić więcej. Moim zdaniem jakby tutaj OPEC niekoniecznie będzie decydował się o jakichś dodatkowych cięciach, natomiast Arabia Saudyjska może chcieć przypilnować innych producentów zrzeszonych w całym tym porozumieniu, aby nadrabiali to, co wcześniej oszukiwali, czyli na przykład Zjednoczone Emiraty Arabskie czy, czy inne kraje. Tak naprawdę jedynie kilka krajów nie oszukiwało w całym tym porozumieniu. Owszem, mamy wykonanie w dużej mierze, można powiedzieć stuprocentowe tego porozumienia, natomiast jest to związane z tym, że niektóre kraje po prostu tną więcej albo nie są w stanie produkować więcej, więc teoretycznie Arabia Saudyjska mogłaby jakby nadać presję na, na niektórych producentach, aby ścięły dodatkowo produkcję, natomiast moim zdaniem jakby jest na to, jest na to mała szansa, a już słychać takie głosy dotyczące tego, że Irak chciałby produkować więcej i być może ogólnie chciałby wyjść z tego całego porozumienia. Rosja tutaj akurat można powiedzieć jest cicho w ostatnim czasie, więc ciężko powiedzieć, czego spodziewać się po Rosji. Natomiast dla mnie takim czarnym koniem może być Libia. Libia produkuje teraz naprawdę bardzo mało, około osiemdziesięciu tysięcy baryłek na dzień, natomiast jeszcze przed pandemią było to znacząco powyżej jednego miliona, więc teraz w połowie sierpnia doszło do rozejmu pomiędzy dwoma walczącymi tam stronami. Wiadomo, Libia głównie ma pieniądze z handlu ropą, więc oczywiście zarówno jedna, jak i druga strona walcząca będzie potrzebowała tej ropy więcej, żeby ją sprzedać. Więc spodziewam się tego, że produkcja w Libii dosyć szybko może odbić i to może nadać dodatkową presję na rynku ropy naftowej. A dodatkowo jakby tutaj trzeba pamiętać o tym, że mamy jeszcze tą kwestię niższego sezonowego popytu. Również popyt nie powstaje tak, jak tego oczekiwał rynek w związku wciąż, można powiedzieć, takim zamknięciem gospodarki, który trwa od marca częściowym, a już niektóre kraje zapowiadają, że może być ograniczenie mobilności, między innymi na przykład w Hiszpanii, więc warto na takie rzeczy oczywiście spoglądać i właśnie one mogą mieć bardzo duży wpływ na to, co dzieje się na rynku ropy.
Mhm. Na początku naszej rozmowy powiedział Pan, że dużo dzieje się nie tylko na rynku ropy naftowej, ale także i chociażby na rynku gazu. Najpierw było, byliśmy świadkami bardzo mocnych wzrostu cen, natomiast wrzesień przynosi bardzo mocną korektę. Skąd ona się wzięła?
Tak naprawdę, jeżeli chodzi o gaz ziemny, to ten, ten rok był troszkę taką anomalią na rynku gazu ziemnego. Gaz ziemny jest bardzo sezonowym instrumentem.
On zależy od tego, kiedy rozpoczyna się sezon grzewczy. W Stanach Zjednoczonych oczywiście nie tylko sezon grzewczy, ale również sezon letni, kiedy jest zapotrzebowanie na energię w związku z działaniem klimatyzatorów, no i tej energii jest po prostu potrzebne więcej, więc elektrownie też produkują prądu więcej, a głównie elektrownie w Stanach Zjednoczonych są oczywiście na gaz. No i w tym roku mieliśmy bardzo dużo obaw o to, że pogoda jest naprawdę bardzo dobra, jest ciepło, potrzeba naprawdę tego gazu bardzo dużo. Natomiast, natomiast jeżeli chodzi o faktyczne spożycie, wykorzystanie tego gazu w Stanach Zjednoczonych, ono było dosyć ograniczone, nie mieliśmy jakiegoś dużego przetwórstwa tego gazu. Dodatkowo eksport gazu L N G był bardzo niski, bardzo dużo anulowanych dostaw, więc to spowodowało, że mieliśmy bardzo duży przyrost zapasów. No i pomimo niby tego lepszego sezonu, znaczy tego sezonu związanego z większym popytem, to jednak, jednak mieliśmy jednak mieliśmy dosyć duży przyrost zapasów i w tym momencie zapasy gazu w Stanach Zjednoczonych są powyżej nie tylko pięcioletniej średniej, ale znacząco powyżej pięcioletniego maksimum dla danego okresu. Teoretycznie ten rajd cenowy na rynku gazu powinien zaczynać się mniej więcej końcem października, początkiem listopada, więc niewykluczone, że również w tym roku będziemy widzieć jakiś dosyć mocny wzrost cenowy w tym okresie. Natomiast to głównie będzie zależało od prognoz pogody, bo jeżeli nastąpią jakieś prognozy pogody, które będą mówiły o tym, że zima wcale nie będzie sroga, no to oczywiście gaz ziemny powinien dosyć mocno tracić, bo produkcja gazu jest dosyć wysoka, a eksport gazu ze Stanów Zjednoczonych wcale, wcale tak mocno nie odbija, jakby sobie tego producenci życzyli.
Panie Michale, to dzisiaj chciałem poruszyć jeszcze jeden temat. Chodzi o miedź, która wydaje się o, lekceważy wszystkie niepewności, ryzyka rynkowe i zbliża się powoli do siedmiu tysięcy dolarów za, za tonę.
Dokładnie tak, jest to dosyć ciekawe, natomiast to też ma troszkę pokrycie w fundamentach, bo jednak patrząc na to, jak zachowują się zapasy na głównych giełdach na świecie, w Szanghaju oczywiście te zapasy po części odbiły, natomiast jeżeli popatrzymy sobie na wszystkie giełdy na świecie, no to wciąż jakby te zapasy szorują do, po dnie, więc No teoretycznie Chiny przedstawiają bardzo wysoki popyt na miedź właśnie w ostatnich miesiącach i to ma odzwierciedlenie oczywiście w cenie. Może to być związane oczywiście z pewnymi problemami importowymi, bo Chiny nie mogą importować pewnych produktów, można powiedzieć takich nie do końca przetworzonej miedzi, natomiast importuje właśnie tą już ten ostateczny produkt i stąd również ten wzrost cenowy.
Czyli te siedem tysięcy dolarów to, to nie jest taka nierealna, nierealny poziom.
Myślę, że, że, że nie jest to nierealny poziom, natomiast oczywiście trzeba przyglądać się danom z Chin, w szczególności indeksom P M I. Jeżeli te indeksy no, pokażą nam spadek, ponowny spadek poniżej pięćdziesięciu punktów, no to może to być sygnał ostrzegawczy oczywiście dla miedzi. No dodatkowo oczywiście to, co dzieje się na rentownościach w Stanach Zjednoczonych, jeżeli rentowności nagle by jakoś mocno przyrosły, to też może być jakiś wskaźnik dla, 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 dla cen miedzi. Natomiast no też, też ten rynek, rynek obligacji już nie, no nie działa tak, jak kiedyś działał, tak? Czyli wzrost rentowności wskazywał nam na to, że jakieś ożywienie może się szykować. Tym razem może to być po prostu wątpliwość w działanie amerykańskiego banku centralnego. Natomiast no, jakieś tam sygnały po stronie właśnie tego, co dzieje się na rentownościach, można szukać. Ja bardzo często patrzę na to, jak zachowują się rentowności i stosunek cen złota do miedzi. Jeżeli oczywiście rentowności rosną, to ten stosunek powinien akurat spadać, więc warto się czymś takim przyglądać. Natomiast oczywiście ten rok pokazał nam, że bardzo dużo rzeczy tak naprawdę nie działa albo działa na przykład odwrotnie.
Panie Michale, i tym wątkiem kończymy dzisiejszą rozmowę. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Rozmawialiśmy z Michałem Stajniakiem, analitykiem firmy X-Trade Brokers. Kolejny program prosto z parkietu, oczywiście jutro, godzina dwunasta.